Cuda i dziwy. Tak zapewne w dawnych czasach mawiano o niejednej szopce. Historia szopek sięga początku trzynastego wieku. Wtedy to święty Franciszek z Asyżu po raz pierwszy stworzył żłóbek, odtwarzając wydarzenia z Betlejem. W Polsce pierwsze figury jasełkowe pojawiły się około roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego. Nie inaczej niż cuda i dziwy przyjdzie mówić o szopce Leszka Polańskiego. Pan Polański jest emerytowanym kierownikiem warsztatu mechanicznego kopalni Sobieski i kopalni Jaworzno, na których przepracował czterdzieści jeden lat. W dziedzinie szopek jest samoukiem. Oglądał różnorodne obrazki prezentujące jasełka. Jego szopka wzorowana jest na kartce świątecznej z lat dziewięćdziesiątych i na zdjęciach prasowych.
Wtedy, kiedy poszedłem na emeryturę, to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, no więc tym, tego czasu miałem więcej, także zim, wie, wieczory jesienne i zimowe trzeba było na coś poświęcić, no więc yy, znalazłem taką karteczkę z, yy, z szopeczką taką na tej świątecznej kartce, to mi się spodobało, no i chciałem to odwzorować. Zacząłem się bawić po prostu tak i, i, i w ten sposób yy, robiąc tymi wieczorami po prostu, no zrobiła się szopka z tego wszystkiego, ale to nie w ciągu jednej jesieni czy zimy, tylko to przez parę, parę, yy, parę lat, bo to gdzieś dwa, trzy lata trwało. Gdybym to wszystko zebrał, to powstałyby ze dwie albo trzy szopki z tego wszystkiego, ale ja to tak zmieniałem ciągle, prawda, to mi się nie podobało, to jedno się podobało, drugie się nie podobało, także zmieniałem, kombinowałem, dopasowałem jedno do drugiego i, i w ten sposób to sklejałem potem.
Z tego kombinowania powstała nie lada szopka. W dwa tysiące pierwszym roku zdobyła pierwsze miejsce na wystawie w klubie Relax. Pan Leszek wykorzystał do niej przeróżne materiały.
Nawet tutaj jest płótno, czy papier ścierny, bo te cegiełki tutaj na tym, to wszystko to jest, to jest papier ścierny, yy, yy, krojony czy strzyżony na postaci cegiełek i klejone do tego drewnianego, do tej drewnianej obudowy. Takie zwierzątka i te chłopki tutaj, one się kręcą tak koło. <clears throat> Idą teraz, a on, on se tu siedzi i się przygląda na to, tam jest choineczka, piesek koło niego leży. Te szczegóły powstawały, bo i z drewna, i z papieru, i z kartonu, no z różnych rzeczy, z plastiku. Nawet zbierałem y, te mazaki, pisaki, oklejałem je jako okrągłe, prawda, elementy, żeby nie robić tego z drzewa, to już miałem gotowe elementy takie okrągłe i to oklejałem.
Szopka ma trzy kondygnacje. Każda z nich bogato zdobiona. Kolorów co niemiara. Pięknie skrzą się w szopkowych światełkach. Całość wieńczy pięć wież, w tym dwie wzorowane na kopułach wawelskiej kaplicy Zygmuntowskiej, jedna centralna z zegarem. Wszystko zdobione barwnymi floresami. Kolumienki, jak mówi autor, powstawały z oklejanych mazaków i pisaków. Nie brakuje baloników, malutkich okienek z witrażami i schodków. Oświetlają je malutkie latarenki i światełka w oknach.
Pierwotnie wszystkie figurki były autorstwa pana Leszka. Powstały z modeliny, odziane w szyte ręcznie ubranka. Ostatecznie autor zastąpił je gotowymi figurkami postaci i zwierząt. W centralnej części szopki, na drugiej kondygnacji, autor umieścił żłóbek z dzieciątkiem, Matką Boską i świętym Józefem. Towarzyszy im pasterz i nieco zaskakująco puma. Wśród figurek różnorodne, jak mówi autor, chłopki, rycerze, żołnierze, a i nawet kosmonauta. Ze zwierzątek lamy, wielbłądy, baranki i krowy. Na pierwszej kondygnacji ruchome baranki. Jednym słowem, cuda i dziwy. Gdybyście chcieli je Państwo obejrzeć, zapraszamy do kościoła Matki Boskiej Królowej Polski na Sobieskim, gdzie szopka zdobi wnętrze od Wigilii.